Hej, witam Was bardzo serdecznie na moim pierwszym filmiku na moim nowym kanale na YouTube. <laughs> Jest mi trochę dziwnie, bo znaczy miałam już wcześniej różne kanały na YouTube, ale nigdy nie opierały się one na tematyce gier. I to jest moja pierwsze doświadczenie z czymś takim, to znaczy oczywiście wiadomo, że znaczy ci, którzy wiedzą, to wiedzą, że nagrywałam do tej pory zawsze z moim narzeczonym, znaczy już od dłuższego czasu gry, ale nigdy nie nagrywałam nic sama i trochę się stresuję. W sumie to powiem Wam, że już mam trzecie podejście do tego, dlatego też wybrałam na pierwszy raz taką bardzo, wydaje mi się jednak przyjemną, prostą gierkę, która nie wymaga jakiegoś dużego wysiłku umysłowego, bo ja naprawdę nie umiem się skupić na kilku rzeczach naraz i to jest straszne. Już nawet to, że mam słuchawki na uszach i wiecie, słyszę troszeczkę muzyki z Simsów, to już mnie jakby rozprasza. Ale postaram się, aby było lepiej. <laughs> Więc tak, w tych Simsach, w tej serii, nie mam pojęcia, o co będzie chodzić. Więc tak, ja tutaj zrobię simkę, która, powiedzmy tak, ona będzie inspirowana mną. Może nie będę mówić, że jest mną, co oczywiście nie sugeruje zupełnie ta tutaj nazwa, to nie ja, to nie jest mój login z YouTube. Tylko będzie inspirowana mną, ponieważ będę mieszkała sama, bez Sebastiana. <laughs> Nie, nie będę robiła Sebastiana, ale mam plan, co zrobię jeszcze. Znaczy, będą jeszcze pewni lokatorzy w moim domu, ale to zobaczycie w dalszej części filmiku. <laughs> Póki co zrobimy tylko mnie. Znaczy, nie mnie. Awatar inspirowany mną. Więc tak, najpierw nam się musi tutaj załadować. Zawsze jak robię Simsy, to muszę mieć tutaj na goło, wesoło, aby było wszystko dokładnie widać, co ja tutaj robię. Ogólnie tak jak zapewne będzie mówiła nazwa tej serii, chociaż w sumie nie, bo miałam zamiar nazwać tę serię Simsy na bidno, bo w przeciwieństwie do większości youtuberów, to no ja z Sebastianem póki co posiadamy tylko podstawkę oczywiście Simsów, trójki i dodatek zwierzęta. No i mamy kilka modów pościągane. Ale w sumie nie wiem, czy tak to nazwę, bo właśnie przez te mody, bo odinstalowaliśmy Simsy i znowu je zainstalowaliśmy i w sumie spodziewałam się, że nie będzie tych modów, a one są. Na przykład na palenie cygaretów i tak dalej. I w sumie to już nie wiem, czy to jest aż tak na biedno, więc dobra, zobaczymy jak z tą nazwą będzie. <laughs> Wy się dowiecie tego od razu. No dobra, jesteśmy goli. Więc tak, włosy też może jakieś na łyso póki co weźmiemy. Aby nam się przyjemniej twarz robiło. Włosy na łyso, tak, zajebiście. Okej, więc ciało.
W sumie to nie wiem, czy będę wam tak bardzo pokazywała, jak tutaj siebie robię, bo wydaje mi się, że to nie jest nic bardzo ciekawego. Tylko może tak troszeczkę kawałeczek dosłownie. A przejdziemy dopiero z moim komentarzem głosowym, jak będę robiła kolejnych moich lokatorów wspaniałych. I tak, jeszcze wam tylko powiem, co ewentualnie wam powiem, co mnie zainspirowało do tego, aby mieć kanał z grami. No, trochę się przed tym wzbraniałam, bo wiecie, no jednak Sebastian ma kanał i ja z nim lubię nagrywać gry, <laughs> więc po co jakbym myślałam sobie, że po co mam mieć osobny do tego. Ale w sumie stwierdziłam, że czasem na przykład mam ochotę w coś sama popykać i tak naprawdę fajnie by było też mieć jakąś swoją taką małą społeczność, wiecie, że ktoś mi będzie pisał komentarze i tak dalej. I to jest takie głupie, ale nie wiem, tak mi się zachciało. No zobaczymy na jak długo. <laughs> Na jak długo będzie ta zachcianka, bo tak jak mówię, wiecie, w mojej głowie były trochę inne wyobrażenia o nagrywaniu gier. Myślałam, że dużo lepiej będzie mi to szło, a póki co to w ogóle, nie wiem, pieprzę takie głupoty i fajnie. Dobra, to może póki co koniec mojego gadania, zrobię szybko swoją simkę, a wtedy przejdziemy do tych ważniejszych lokatorów, którzy będą ze mną mieszkali. Kurde, nie wiem, czy to chodzi o po prostu tę jakby dobrą jakość, w której gram sobie w te Simsy, czy o co, ale wydaje mi się, że jakby inaczej zapamiętałam kolory oczu, że nie wiem, tu są strasznie takie oczojebne. Znaczy, wydawało mi się przedtem, że mogą być bardziej naturalne, a tutaj na przykład wydaje mi się, że jest bardzo nienaturalny ten kolor, no ale dobra, zobaczymy jak tam dalej, bo nie wiem. <laughs> Staram się, aby było to niby trochę podobne do mnie, ale wiecie, jak to jest w Simsach trójce, jak to się mówi, chyba budyniowa twarz, coś takiego? Tak, że oni są wszyscy tacy dosyć do siebie i tak podobni. No ale dobra, zobaczymy.
Ja pierdzielę, ale tych opcji jest dużo normalnie, aż nie wiem, a i tak wydaje mi się, że jakiś nie ma większych różnic w tej postaci od tego, co było wcześniej. No, masakra. A z drugiej strony też wiecie, jak się gra już tak normalnie w Simsy, to ja nie wiem, czy tak naprawdę jakby sam wygląd <laughs> większą różnicę robi. Zapomniałam chyba jej wcześniej zdjąć makijaż. Kurde, nawet nie zwróciłam uwagi na to, masakra jakaś. Ale powiem wam, że ja to na co dzień jestem dziewczyna naturalna i w sumie to się jakoś specjalnie nie maluję od dłuższego czasu. Może to też wynika z tego, że ogólnie to jak byłam nastolatką, to miałam dość dużą anemię. Chorowałam na to i miałam bardzo tutaj duże krążki pod oczami i wtedy, wiecie, zawsze wydawało mi się, że jestem strasznie brzydka i że strasznie muszę zakrywać się tutaj, gdzie tylko jest możliwe i od razu wtedy robiłam też pełen makijaż, a teraz, że zaczęłam bardziej o siebie dbać, no to jakby ten problem się pomniejszył i w sumie uznałam, że nie muszę się malować aż tak bardzo i aż tak często. Więc nie wiem, czy tutaj będziemy okalać mordę mojej niby mnie w Simsach jakimiś pudrami i tak dalej. Chyba zrezygnuję z tego jednak. No chyba, że da się jakiś bardziej naturalny kolor ust, taki zbliżony do moich zrobić. No, tak jest całkiem ładnie. Ale tatuaży jeszcze nie mam, a na pewno nie mam takich, więc nie będę ich dodawać. W końcu skończyłam tworzyć jej wygląd. Jest tak sobie, tak jak myślałam, wyjdzie tak sobie. No to teraz ta ważniejsza rzecz, czyli cech charakteru jednak. No to jaka będzie nasza simka? W sumie mogłabym dać komputerowca, bo jednak mam tego technika. No i spędzam dużo czasu przed komputerem. Wirtuoz też jest ciekawy, bo ostatnio mam taką chętkę, aby zacząć tworzyć muzykę.
Ale czy chcę to teraz dawać? A no ja to muszę sobie w ogóle przypomnieć, jakie to są cechy. Koniarz lubi koty, lubi psy. Dobra, już weźmy, że lubi psy, bo lubię psy. Znaczy ogólnie lubię zwierzęta. Ale chyba psy z takich domowych najbardziej jednak. Perfekt. Dobra, dajmy to. To jestem ja, ale tak naprawdę nie ja, bo tak jakby się zgadza, bo lubię w sumie przyrodę, co widzicie po wspaniałych vlogach moich i Sebastiana, w których przeżywamy niezwykłe przygody na łonie natury. Perfekcjonistka tak, jeżeli coś mi się nie udaje, to strasznie się na siebie wkurzam i to tak jak wcześniej, wiecie, próbowałam coś nagrać i musiałam po prostu skasować całość, bo mnie wkurzało to. Nie wiem, czy psy tutaj koniecznie będziemy się akurat na tym bardzo skupiać. Logikę już nieraz robiłam w Simsach, więc wiecie co, chyba zrobię to. Zobaczymy. No weźmy to, jak będziemy chcieli, to będziemy robić sobie to pragnienie życiowe, jak nie, to nie i tyle. Ulubione, co to jest? Aha, to jest jedzenie, okej. Naleśniki. Naleśniki. A no tak, ta sławna zapiekanka, która tak naprawdę jest spaghetti. Spoko. Nie, dobra, weźmy naleśniki, bardzo lubię naleśniki. Na słodko. Muzyka. O ja, no ja wszystko lubię. Dobra, jeśli będę kiedyś tworzyć... Autorska, czy to oznacza, że moja? Czy nie w sumie? Autorska? Niezależna. Zastanawiałam się jeszcze nad niezależną, bo kojarzy mi się z takimi różnymi niszówkami dziwnymi, które można znaleźć, takie różne kwiatki, na przykład przez takie medium, jakim jest internet, i czasem lubię właśnie się w to bawić. Ale... Dobra, weźmy niezależną. Morski. Weźmy morski kolor.
Narbo Ripson Nippy. Wipsy Narbo Zeb.
Ten głos trochę mi przypomina czarną z przerysowanych, jeśli wiecie, o co chodzi, jeśli ktoś kojarzy ten wspaniały serial.
Narzi Benufto.
Dobra, udajmy, że mam taki głos. Bliźnięta. Dobra. W sumie to mamy mnie gotową. Tak, ciągle stoję tu na bieliźnie. Nie, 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 to jest strój kąpielowy, sorry, to jest strój kąpielowy, nie bielizna. To można stać, tak, na widoku. Ale dobra. Dodajemy wtedy chyba kolejnego sima. Chyba o niczym tutaj nie zapomniałam bardzo ważnym. Nie wiem, nie wiem. Dobra, możemy przejść dalej. I teraz te inne postacie, które dodam, będą psami. Tak, stwórz psa, stwórz konia, stwórz kota, mama. Stwórz psa, stworzymy psa.
A nawet nie jednego. Chyba nie powiedziałam, że ustawiłam wiek simów na długi? Długi. Tak, chyba na długi. Ale taki i tak niestandardowy długi, bo jeszcze i tak to troszkę podekspiłam tam. Znaczy, że jest się dorosłym chyba z co najmniej 75 dni, czy coś takiego. Nie wiem, jakoś mi zawsze smutno, jak simowie umierają, to dałam na tak długo z nadzieją, że nie będę tak długo nagrywać tej serii i moje simy nie umrą. <laughs> Czyli robimy dwa psy. I tak, pierwszy będzie się nazywał bez J. Tak, to myślę, że jest bardzo ładna, słodka nazwa. I powiedzmy, że będzie samcem w wieku... Kurde, szkoda, że nie da się szczeniaczków robić. No to chociaż zrobimy malutkiego. Chociaż malutki niech będzie. Chcę dwa malutkie psy. Co mi się tutaj tak ogólnikowo najbardziej podoba? Jakiś taki jak najbardziej sweet. Dobra, weźmy tego. Póki co. <gasps> O, całkiem fajny. Może na przykład jeden będzie jasny, a drugi będzie ciemny, tak sobie myślę. W ogóle jak to się da bardzo zmieniać te kolory? Dało się chyba na jakieś dziwaczne zmieniać, co? Kurde. Za dużo opcji, naprawdę dla mnie to jest za dużo rzeczy do wyboru, bo ja po prostu, ja nie umiem. Dobra, dobra, dajmy to. O, niech będzie. Ogon. Ogon. Ogon w sumie jest spoko, niech będzie taki ogon. O, taki trochę mopsowaty jest sweet. Chyba tak zostawię. Dobra, kid zostawmy tak, bo naprawdę nie wiem. A nie, poczekajcie, ewentualnie, jeśli da się zrobić niebieskie oczki. Nie wiem, może to jakieś ciemniejsze, tak niby naturalnie było, jeśli to można nazwać, że to jest naturalne. Dobra, powiedzmy, że będzie tak. A, jeszcze uszy, właśnie. <gasps> O, taki sweet. Coś takiego, czy coś takiego? Jakiś śmieszniejszy w sumie. Tak, u mnie w domu będzie dużo miłości, dlatego niech ma z serduszkiem. Geniusz, niemądry, poszukiwacz przygód, płochliwy łowca. Tutaj tak średnio mi się cokolwiek podoba. No, niech lubią zabawę, będzie tak słodko, chociaż cokolwiek będzie nas w tej rozgrywce zabawiało. No i niech będzie przyjacielski. No, będzie fajnie. No to robimy drugiego. Postaram się może już, aby było całkiem szybciej. Może w ogóle nie będę nic gadać, bo i tak gadam jakieś głupoty, więc po prostu zobaczycie sobie w przyszybszeniu. Ale dopiero jak nadam mu imię. Więc tego nazwiemy dla odmiany... Może być tak, całkiem podoba mi się to imię.
Dobra, to teraz mogę już zacząć gadać, bo znowu przechodzimy do osobowości. Skończyliśmy wygląd jako tako. I co chcemy? Nie, no tutaj pomimo tych srogich oczu i w ogóle myślę, że i tak będzie też raczej milutkim pieskiem. Pływać, bla. A no to tutaj nic. No, przyjacielski, lubi zabawę, bo ma być fajnie. Dobra, niech ma trochę niższy głos. Kurde. W sumie chyba mamy wszystkich zrobione. Nie wiem, ile mi zaszło póki co na nagraniu, ale dobra, spróbujmy się jeszcze przeprowadzić. Jak coś, to tam coś poucinam i w ogóle, aby też się za bardzo nie dłużyło to moje pieprzenie. Nie wiem, jak tutaj z relacjami, co? Co ma być z relacjami? Coś tu było? Można było coś tu ustawić pomiędzy psem? Ewentualnie między nimi. Rodzeństwo. Czy oni mają być rodzeństwem? Nie, w sumie nie. Są bardzo podobni, jak widać, więc mogliby być, ale nie, nie będą, nie będą. Dobra, jesteśmy już w naszym miasteczku. Miałam do wyboru dwa miasta, bo oczywiście to jedno przyszło z dodatkiem zwierzaki. Ale nie, ale uznałam, że będziemy jednak grać na tym podstawowym, bo tak, bo tamto jednak jest chyba trochę bardziej nastawione na te zwierzaki, a raczej na nich nie będę się aż tak w serii skupiać. Znaczy wystarczą na nasze dwa pieski i raczej nic więcej od zwierzaków nie będę chciała. No nic, no kupimy sobie pewnie jakiś gotowy domek. Kurde, mamy aż 17 tysięcy? To dużo. Nie wiem, czy nawet tyle jest nam potrzebne. Jedna sypialnia, jedna sypialnia, jedna łazienka. Co, tak na biedno będziemy w takiej szopie może mieszkać. Co wy na to? Bardzo mi się podoba. Kurde, powiem wam, że zostanie mi jeszcze z tego dość sporo kasy. Przynajmniej wydaje mi się, że prawie 5000 to jest dość dużo na Simsy, bo tutaj jest się chyba łatwo wzbogacić i nie wiem, czy nie będzie mi za łatwo. Zobaczymy, czy może na kodzie sobie zmienię później, aby mieć mniej pieniędzy, jak było trochę trudniej, ale zobaczymy. Dobra, to jesteśmy w naszej oazie spokoju, radości i w ogóle wszelkiego dostatku. Jak widzicie, mam ponad 4000, co dla mnie jest dość sporą kwotą, tak jak już mówiłam. Nie wiem, czy będę się pobiedniać, czy nie będę się pobiedniać. To może na przyszły odcinek sobie jakiś przełożę. A chatę mamy taką Jak widać, jaką mamy, taką mamy. <laughs> I nie pamiętam teraz, kurde, czy wspominałam. Na fabułę nie mam pomysłu. Tak, pewnie to wspominałam, że nie mam pomysłu, tak jak widać. Zobaczymy, co po prostu będzie. Czy każdy odcinek będzie nam przynosił niezapomniane wrażenia i po prostu będziemy tutaj rządzić tym miastem i robić różne dziwne, zboczone rzeczy i będzie to podobne trochę do serii, które nagrywam z Sebastianem. Czy każdy odcinek będzie cholernie nudny i po prostu, wiecie, będzie taka najzwyklejsza seria z tym, że no, idę srać, idę czytać książkę, znajdę pracę i umrę za ileś tam dni simowych. Nie wiem, nie mam pojęcia. Patrzmy póki co może na naszych lokatorów wspaniałych. Okej, poszłam już czytać książkę. Tak, bo mam nastawione jak coś w grze na... Jak to jest? Na najwyższą wolną wolę, aby simowie coś sami też robili, a nie tylko stali jak meble. Kurde, a może sobie zostawimy w sumie przemeblowanie już na kolejny odcinek, bo wiecie, tyle już tego przewijania tutaj będzie w tym i montażu, że myślę, że to można sobie na kolejny zostawić jednak. A póki co przez chwilkę popatrzmy na to spokojne życie w ich naturalnym środowisku, w którym będą tak żyli przez ile? No co najmniej 72 dni, jeżeli licząc, że umrze w wieku dorosłym. Albo po prostu do końca tej serii, która może trwać nawet tylko 2 odcinki, bo będzie cholernie nudna i zobaczymy, nie? Że nasz kochany piesio jest bardzo grzeczny tutaj. Ja pierdzielę. Czy on mi to może całkowicie zniszczyć? Trzeba to sprawdzić. W sumie po co je czegokolwiek uczyć, nie? Poszły do kibla. Spoko. Poszłyście do kibla. Właśnie chciałam sprawdzić, czy pies coś może zrobić z kiblem, ale niestety tak średnio. <clears throat> Jest mi bardzo przykro z tego powodu. Aha. A to na przykład może gryźć. Znaczy rozumiem, że w rzeczywistości nie można by gryźć kibla. Znaczy to by groziło połamaniem zębów, ale myślałam, że w Simsach może pies może pogryźć kibel. Byłoby... Nie wiem, jakby było, po prostu by było. No pieski na szczęście też żyją dość długo tutaj. Drzewo genealogiczne bardzo rozbudowane, jak widać. Co oni tu w sumie mają potrzeby? Dobra, będzie im trzeba jakieś michy kupić. Czuję się, jakbym pierwszy raz grała z tym dodatkiem, bo jednak jak graliśmy z Sebastianem w nasze dziwne serie, to aż tak nie zwracałam bardzo uwagi na te różne tutaj rzeczy, tylko po prostu działo się samo. Ale tutaj nie, tutaj jednak chyba będziemy trochę zwracać uwagę na to, czy ktoś chce jeść, czy ktoś chce kupę. No cóż, trzeba czasem. Jakie to internetowy, znaczy nie internetowy, po prostu komputerowy pies jest sweet. Bardzo. Dobrze. Specjalne. Zrób coś specjalnego z psem Radimirem. Przyjacielski. Trąć nosem. Okej.
Kurde, tylko ja chcę to widzieć. Proszę się trącać nosem. Ciekawe. Ej, on go polizał, on go nie trącał nosem. Znaczy, tak mi się przynajmniej wydawało, że go lizał. No, nie, specjalnie już były. Zabawa. Dobra, to pobrykajcie. Ścigać nie, bo ścigać to jeszcze nie. To za dużo. Niech pobrykają. Brykaj. Dobrze, to było bardzo pouczające. No, ale okej, niech im trochę rosną tutaj te relacje, bo wiecie, zawsze jak będzie nam się tak jak na przykład, no dobra, może teraz nie, bo teraz patrzymy na pieski, ale ogólnie jak będzie nam się bardzo nudzić w mojej serii, bo Serwus będzie tylko czytała książki i w sumie nie będzie mi się wcale nią chciał zajmować, to chociaż będziemy mieli na co popatrzeć. Kurwa! Gdzie one idą? Uciekają z mojej parceli. To nie jest do końca bezpieczne. Czyli jak widać, nawet one mnie już nie lubią, chcą iść do jakiegoś w ogóle obcego domu całkowicie. O, jest lodziarka. Tylko o co z nią chodziło? Fajnie przeszła. O, ten królik. A właśnie, mówiłam, że mam za dużo pieniędzy, to trzeba się trochę pozbyć. Kupmy najdroższe.
Ooh, Daddy.
Ktoś chce tutaj do mnie podejść, widzę. Dobra, to niech laska do mnie podejdzie i wtedy myślę, że skończymy tę pasjonującą przygodę na dzień dzisiejszy, tu tego. Ej, gdzie jest ta dziewczyna? Ja nie będę na nią czekać długo, sorry. A, też przebiegła przez ciężarówkę, spoko. Co chcesz?
Turklana?
Gawędzi ze mną.
Hui, Yasumi Hoob?
Kurde, nie znamy się. Po co do mnie podeszłaś?
Santa, Narba Possess,
A, właśnie, jeszcze jest coś takiego jak zachcianki. Zaprzyjaźnić się z Dragotrim G, spoko.
Snow Fuwabna.
Wybrać karierę muzyczną. No, kiedyś może zaczniemy pracować.
Lobna.
Z Radimir G. No, kiedyś się też zaprzyjaźnię. Kiedyś warto się zaprzyjaźnić ze swoimi psami. Spoko, jestem za. To nie umiem sobie wyobrazić ani ile to zajmie czasu, ani czy to jest chociaż trochę ciekawe i trochę znośne. Pewnie się pełno razy powtarzałam, bo tak jak mówię, jest późna godzina, a ja nie mam w ogóle takiego doświadczenia, aby wiecie, grać, gadać sama do siebie, grać sama do siebie, masakra. <laughs> Ale mam nadzieję, że się nauczę i że będzie fajnie jednak. Że jednak parę odcinków wykrzesamy, na przykład tak jeszcze chociaż jeden, nie? Byłoby spoko. No dobra, ale na razie to się z wami żegnam. Dobranoc, do widzenia. Piszcie komentarze, co tam sądzicie, jak macie jakieś sugestie w sumie, co ja bym tutaj mogła tak naprawdę zrobić ze swoim simowym życiem i ze swoimi simowymi pieskami, ofiarami biednymi, które będą się ze mną męczyć, to dajcie znać. O kurde, przejechał przez nas samochód chyba.